Miłość dwa. Dlaczego mamy doświadczać miłości? Wbrew pozorom odpowiedź wcale nie jest taka prosta. W pierwszej kolejności należałoby zastanowić się, czy ludzie w ogóle zadają sobie takie pytanie. Czy wiedzą, że mają doświadczać miłości? Wydaje mi się, że podświadomie wiemy, iż jest to byt o największej wartości, do którego w konsekwencji organicznie, duchowo, biologicznie i intuicyjnie dążymy. Nie wiemy, dlaczego tak się dzieje, ale czynimy to, nie zagłębiając się niejednokrotnie w istotę rzeczy. Uświadomienie sobie, że przychodzimy na świat z miłości, bo przecież akt rodziców przed naszym późniejszym narodzeniem zdaje się być świadectwem miłości, nadaje inny sens naszemu życiu, a przynajmniej tak być powinno. Skoro już w samej przyczynie przychodzimy z miłości, tym bardziej skutek winien być jej manifestacją. Innymi słowy, skoro narodziliśmy się z miłości, winniśmy żyć poprzez nią i dla niej samej, czyli wszystko, co robimy, myślimy i czujemy, winno pochodzić ze źródła. Z całą pewnością stamtąd pochodzi, lecz jej trwanie, czyli działanie poprzez miłość, okazuje się być zaburzone. Pytanie dlaczego? Odpowiedzi nasuwają się wielorakie. Przyczyną może być zarówno brak wiedzy na temat przedmiotu rozważań, płynącej z nieznajomości prawd życia, oraz wszelkiego rodzaju lęków ograniczających percepcję mądrości pochodzącej chociażby z natury. Skoro zatem